Jestem Jenota i dziś gramy w FIFA, ale taką trochę inną FIFA. Eee, dobra, robimy sobie pierwszy draft. Ja już wcześniej trochę grałem i gra... Tu bierzemy. Dobra, bierzemy tego. Mm, tu. Mm. Czekajcie, a dobra. Dobra, bierzemy tego gościa. <laughs> Ale nam się pofarciło już. Weźmy Chielliniego, a tu kogoś z Premier League będzie, będzie jak koszta. Byle kogo na chwilę wziąłem. Mm. Dobra, lewa obrona, mm, na której ja gram. Mm. Nie, dobra, nikogo jeszcze już nie ma i... Chyba bierzemy najlepszego. Jak nie będzie, to bierzemy najlepszego. Schmeichel, Schmeichel. Potrzebujemy tylko lewego obrońcę i, i prawego obrońcę. Dobra, prawego obrońcę już mamy. Tylko został nam lewy obrońca. Nie, nic nie da, nic nie da. Mm. <laughs> Poczekajcie, jak weźmiemy Brozovicia, no to no, wtedy nic nie da. Ale jak weźmiemy Ziyecha, a spróbujmy tak. No jest trochę więcej zgrania. Nie, robimy tak. Polak rodak, nie ma co się zastanawiać, prawda? Mm. Lampard? Chyba Lampard. Weźmiemy go na byle jaką pozycję i Puyol. Dobra, mamy. Mamy pełny skład. I teraz sypię tam nam ikonami. X, D.
Dobra, wzięliśmy Kantę. No dobra. Hmm. Draft win oczywiście.
Waking up at the crack of dawn to sell people's junk.
Mogłem się to chyba wyciąć.
Why'd I even get into this business? Sell people, sell people's junk. Why'd I even get into this?
Przepraszam was za to. No dobra. Wyszliśmy i pokażę wam mój skład. Tak on, on się on prezentuje. Dobra, idziemy otworzyć paczuszkę. Ja nie patrzę. Jest walkout. Nie. Jest walkout, dobra. Jest walkout? Jest. Jest. Jeszcze się nie znam tak dokładnie, więc musicie mi trochę pomagać. Czy jest walkout, czy nie ma, nie. Dobra, idziemy teraz na stare drafty. Chyba bierzemy cztery trzy trzy. Tak, bierzemy cztery trzy trzy i weźmiemy Lorisa. Tutaj byle kogo. Mm, Zapaleta. I no dobra, jest gościu jak z Chelsea. O Jezu. Ym, chyba Saul będzie najlepszym wyborem. Tu oczywiście, że De Bruyne. To chyba De Jong. Weźmiemy sobie De Jonga. A jeszcze Hazard. Dobra, nie ma co się zastanawiać. I chyba tak, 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 pójdziemy. Przepraszam za mojego psa, który tam ten. I za mojego brata, który jest tam o, na górze i coś tam sobie puścił. Przepraszam za nich. Mm, dobra. Dobra, jest gościu z Anglii i już mamy osiemdziesiąt sześć zgrania, jest bardzo dobrze. Götze El Shawari. Ja jeszcze tego nazwiska nie umiem wymawiać. Dobra, plus jedenaście. Tu będzie lepiej. No i Lingard. Łatwo. Więc sto osiemdziesiąt siedem już. Robertson.
Oblak. A, zapomniałem powiedzieć, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i wbijajcie do Nikusi na kanał, bo tam się jest odcinek ze mną. Polecam. I z moją siostrą cioteczną. sto osiemdziesiąt osiem. Poszło. Ja raz miałem sto dziewięćdziesiąt. Wtedy było dobrze.
Waking up at waking up at the crack, waking up at the crack of dawn to sell people's junk. Why'd I even get into this? Sell people's junk. Why'd I even get into this business?
Znowu to ludzie. Jeśli chcecie zobaczyć inne gry na moim kanale, to dajcie w komentarzu, jaką grę. Spróbuję ją jakoś nagrać i zagramy tą teraz formacją. Weźmy sobie Buffona. De Ligt. Ty, wywaliło nas z drafta, dobra. Nieważne. Wchodzimy sobie tu. Paczuszkę. Sorek. Modric, Modric. Walkout. Co? Już myślałem Modric. Tylko, a tylko wacić. No nie. Je cię kręcę. Ale ludzie, mieliśmy pecha. Takiego. Że aż mi się nie chce wierzyć. I dwa jeden. Super. Przegraliśmy w lidze. To jest ogólnie liga. To jest fajna gierka. Dostajecie od razu dwieście tysięcy. Nie kupujcie tych paczek za pięć tysięcy, bo się ich nie opłaca kupywać i wam... I czasami się opłaca kupywać e, informy, ale nie kupywajcie. Jak dostaniecie mm, z drafta albo z czegoś, na przykład jak dostaniecie inną ton, to wtedy e, wam będzie lepiej, bo mm, nie będziecie musieli tracić hajsu na to. I ja teraz przez przypadek trafiłem to. Ale ja wam pokażę, na którym poziomie już jestem. I przegrana. No trudno, no zdarza się. tysiąc dwieście do nic. Ale przegrała. Ja bym trafił pewno do kosza. Więc nie chcę mi się tego robić. Patrzcie, gdzie już jestem. Jestem na dziewiątym levelu. Zaraz na dziesiątym i będę mógł odebrać tego y, pomocnika, jaką... Nie pamiętam, on grał. Ten, Jest dobry. No i już trzy zero. Easy. Prze- przegrana jesteście. trzy jeden. Trudno. tysiąc siedemset golda. Już dziesięć punktów w lidze i o ile się nie mylę, to trzeba mieć dziewiętnaście, żeby przejść. Ale ja miałem dziewiętnaście i raz jeszcze nie przeszedłem. Ale już awansujemy prawie do drugiej ligi. Więc jest dobrze. Jesteśmy w trzeciej lidze, więc łatwo. To jest łatwo wygrywać. No i chyba teraz przegramy. Tak, przegramy trzy jeden. Ale trudno, prawda ludzie? Trudno. No i jak widzicie chyba... Nie. Division Rivals. Dobra, możemy sobie paczkę za sto tysięcy kupimy. I ciekawe, czy nam coś wyleci. O, taką paczkę nie kupujcie, bo to jest z informem. I patrzcie. No, akurat mi coś wyleciało. I kto to jest? Nawet nie było walkoutu. Ale dobra, weźmiemy go i sobie kupimy paczkę za sto tysięcy. Nie wiem, czy jest walkout? Nie! Zidane! Zidane! Ludzie, trafiliśmy Zidana. Zidane. Jezu, trafiłem Zidana. Ja cię sunę. Trafiłem Zidana ze sto ty- paczka ze, z paczki ze sto tysięcy. Brazylia. C B. Kto to? A dobra, też walkout, ale trochę słabo. No i ostatnia paczka ze sto tysięcy. Nie ma walkoutu, szkoda. Nie, co? Co?
Jasiu, a czego tak się wydzierasz?
Nie. Trent Alexander-Arnold. Ja cię sunę. Czekajcie, musimy wziąć taką dobrą na Zidana.
Dobra, weźmy tą. A. Super. Dobra, dajmy tu budziarz. Trudno. Dobra, tak musi już być. siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć. No i idziemy do ligi. Jezus, trafiłem Zidana. Dobra, jeden zero. Łatwo. Plus tysiąc siedemset. Jezus, jakie to jest głupie. O. Jezus Maria. Trafiłem Zidana. Jeszcze dwa walkouty w skrzynce. cztery jeden. Dobra, ja już będę kończył. Nara.